Code Vein. Boże, co to było? Co ja ściągnąłem? Pobrałem. Aż zobaczę sekundę. Że może rozwiązanie zjawiska. No właśnie, super pytanie. Nie wiem, napisałem, czekam na... Tak możemy zgadywać, tak? To zgadywanka. To... Zobaczmy, co ja pobrałem. Pobrałem, to zobaczymy. Kto to polecił w ogóle? Ktoś to wklejał. Moment, kto to był? Jest ta osoba tutaj? Ty, na Unrealu. Autosave'a ma ta gra. A! Nie ma puls. Jezu. Wow, rozpoznaję, bo silnik ma dobry. Szukam odwrócenia kamery tutaj, dobra.
Good morning.
Już się wolno rozkręca.
Hey, can you hear me? Think back. Search your memory for an image of yourself.
Odpięło się. O, jest ten. Są polskie znaki, aha. No, byłyby właściwie. Dobra, padzie, włącz się, proszę. Okej, szybko rozpoznaję. Ty baba i damy człowieka.
Yeah, that's what you look like. Now, we can finally meet.
To są soulsy, tak? Odpoczynek przy ognisku. Dobra, to jest typowe. Prawym się robi ten. To są soulsy. Tylko japońskie.
We finally meet. You will now be reborn as an immortal creature. There are things you will each revenant the best way to.
Ty trudne. Nie wiem, co zrobić. To były Estusie. Dobra, ej, dobra, co ta gra chce ode mnie? Wracam do ogniska i tyle chyba, tak? No to był Estuś. Chyba jest dobra, bo to start i select. Jezu, sorry. Teraz zrozumiałem, wciskałem zły guzik, sorry, moja wina. Blood Code. No okej.
That is a fighter blood code, which is excellent. Each talent that of the fighter blood. It seems you all.
To jest menu jest tak przekombinowane. Jezu Chryste! Ty serio? Gifty, which gift, open... Triple, nie, chyba że musimy wybrać tutaj. Dobra, adrenalina.
Very well. Give it a try.
Jezu, masakra. Jakie to jest przekombinowane wszystko tak na maksa.
Yes, that will do. Be warned, the effects of a gift will not work unless it is prepared in advance.
Nie.
I forgot something important.
Dwie bomby i...
You will need special blood to activate gifts. This blood comes from revenants who have forgotten themselves and turned into monsters. The Lost. You can drain ichor from the Lost by striking them with your weapon. Remember that. Those are the basics of a fighter's gifts. Use and learn each of them well. Well done. Ordinarily, a revenant has only one blood code, but you are different. The blood code you want that you
Nie, dobra, gdzie jest skip? To jest dramat. To taki jest w grze, to jest tylko w demie takie męczenie, czy to jest makabra?
The disappearance of your blood code has left you with unique, limitless capabilities. Not only can you change blood codes, as your blood is the only teacher.
Ale Jezu, jaki makabra. Serio, w życiu nie widziałem tak złego wstępu do gry.
Wake and save world.
Kto to wydaje? Sega? Namco Bandai? Boże, to tragedia jakaś. Nie, to jest paździerz. Skipuję, to już nie da wszystkiego oglądać. A ty kto? No dobra, nieważne, nie oglądałem, to mam.
It's dry, isn't it?
Co ci mam powiedzieć? Nie wiem, jak się gada.
We can go slowly. I am here with you.
Just a bit farther.
Kurde, nie mogę teraz wyjść.
We're all right. A spring will slake our thirst. I had been waiting for such a long.
On your feet! We're about to go hunt for blood beads. Hurry up and get ready.
You're awake then?
You're finally awake.
Whoa. Keep it down. Your friend just fell asleep.
Nie, jak można takie nudzenie zrobić.
Number 3 and 4, newcomers too. Time to work.
This one's dry. The miasma's pretty thick.
Dobra, jest granie, w końcu.
A dead lost. I've never seen one before. I say dead, but they're not really dead. It's just a dormant state before they turn into real monsters. So sometimes it takes years for the transformation to start. So we can just leave them.
Takie se, no. Że na...
I feel dizzy. Wow!
Dobra, to są Soulsy po chińsku. Czy coś w tym jest, no jakby była bieda, tak, to można by w to grać, ale niestety jest w miarę tych... Jezu, ile grał ten? Co to jest w ogóle? Head kojarzę, okay. Ostatnio online dzień, zaraz, zaraz. Łącznie grano 16 minut. Dobra, nawet hardkory Soulsów nie wytrzymują przy tym długo, 42 minuty. Nie, nie, no to jest dla fanów, to jest dla Jaworskiego, tak? Jaworski Gaming. A, wszyscy posiadają, pewnie mają z wyżydzarni.
Mix of God Eater and Dark Souls with great music. Pure cringe. Jezu, wreszcie jakiś... Proszę, proszę, przyjmij moje lajki. To jest przydatne na ten. Ile head grał? Ale to jest chyba... Nie ma znaczenia, czy to jest demo, czy pełna wersja. Tak? Bo to pokazuje dla tego samego. Czekaj, było w Humble Choice? Jezu, nie wziąłem tego. Oj. Oj.